Wojciech Jermakow, witam w porannych pytaniach Radia Olsztyn. Naszym gościem jest Jerzy Salitra, członek zarządu Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej, rolnik, hodowca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Według oficjalnych danych susza dotknęła uprawy w piętnastu województwach. Jest to problem w całym kraju, a jaka jest jego skala w naszym regionie?
W naszym regionie również jest susza, szczególnie dotknęła rolników gospodarujących na glebach lżejszych, gdzie te zasoby wodne są dużo mniejsze i szczególnie widać ją w tych roślinach jarych i to dosyć mocno. Wprawdzie teraz te opady, które były, troszeczkę tą sytuację poprawiły, ale nie poprawiło to kondycji roślin ozimych. Musimy też zwrócić uwagę na to, że w tym roku ta wiosna bardzo mocno przyspieszyła. Rozwój roślin był gdzieś dwa tygodnie szybciej niż w latach poprzednich. Także susza jest, jest widoczna i spodziewamy się no, mniejszych plonów w tym roku również.
Czy to jest taka skala, która dotknie konsumenta, tego ostatecznego człowieka, który gdzieś tam kupuje mąkę, pieczywo lub inne rzeczy?
No, myślę, że aż tak mocno to nie, dlatego że jednak jesteśmy globalnie już w innych rejonach Europy, w innych rejonach naszego kraju. Troszeczkę też to inaczej wygląda. To wszystko zależy jeszcze od skali, co się jeszcze wydarzy. Mamy na dzień dzisiejszy gradobicia, mamy inne anomalia pogodowe, które też mogą powodować te straty. Ale myślę, że dzisiejszej, przy dzisiejszej globalizacji nie powinno to w jakiś mocny sposób zaważyć na cenach końcowych produktów.
A jeśli chodzi o samych rolników, to co? Pomoc od państwa jakąś mogą liczyć i tutaj zwykle innym przedsiębiorcom z innych branż pojawiają się takie opinie u nich. No jak to? Jak my zostaniemy poszkodowani, to nikt nam nie pomaga, a rolnikom zawsze się pomaga. Czy jest za sucho, czy jest za mokro, mogą wystąpić o pomoc.
No, z tą pomocą to jest różnie, ale musimy też pamiętać, że jednak rolnictwo to jest specyficzna yy, gałąź produkcji. Tak jak dbamy o bezpieczeństwo, energetykę, tak też musimy dbać o rolników, o żywność. No, to jest jeden z podstawowych filarów zabezpieczenia społeczeństwa. Jeśli chodzi o samą suszę, no, w ubiegłym roku dotknęła nas susza również, ale proszę zwrócić uwagę, jak trudno tą pomoc również od państwa otrzymać. W poprzednich latach poprzedni rząd wprowadził aplikację suszową. Zrezygnowano z oceny suszy przez komisję. W tamtym roku Wrócono częściowo to do szacowania, nawet to nie było szacowanie, tylko to, to było taki przegląd przez komisję. No i miano brać to pod uwagę, do końca nie brano pod uwagę. No jeżeli aplikacja suszowa pokazuje, że straty są rzędu piętnastu procent, a komisja te straty będąca na polu wycenia na czterdzieści procent, no to coś jest nie tak z tą aplikacją.
Aplikacja wyciąga średnią z różnych pól w okolicy, czy
No właśnie z tą aplikacją to jest algorytm, który został napisany zgodnie z rozporządzeniem ministra i domagamy się od dłuższego czasu, żeby pokazać nam ten algorytm, z czego on się składa, ale no, mamy jakąś tam wstępną obietnicę, że dostaniemy, ale mamy takie przypadki, że pola graniczące obok siebie, ta sama uprawa i na jednym polu jest stwierdzona susza, na drugim polu nie jest stwierdzona susza, więc to są rzeczy wręcz niemożliwe, żeby tak było. No tam jest wiele czynników branych pod uwagę, no ale ocena komisji to naszym zdaniem podstawowa. Jeżeli jest, to powinna być wzięta pod uwagę. Nie powinno być takich rozbieżności. Teraz z powrotem w tym roku prawdopodobnie będą powołane w związku z tym, że już Instytut ogłosił suszę, komisję. I teraz jak zachęcić ludzi do uczestnictwa w tych komisjach? Bo z naszej strony jako samorządu rolniczego rolnicy, którzy uczestniczą, uczestniczą bezpłatnie, poświęcają swój czas, jeżdżą, a efektu nie ma później żadnego z tego. Rozumiemy, że jedziemy na pole, nie ma suszy, nie stwierdzamy tej suszy, okej, trudno, ale jeździmy, stwierdzamy, a później rolnik praktycznie zostaje z niczym. Że tutaj, no, pomimo naszych wielu interwencji w ministerstwie, wielu rozmów, no cały czas ten system jest niedopracowany i chcielibyśmy, żeby on został dopracowany.
są problemy z pogodą, ze zjawiskami pogodowymi, które jeszcze tego lata mogą nas czekać? Były ostrzeżenia, że mogą nadchodzić w lipcu, w sierpniu gradobicia, gwałtowne zjawiska, no a nie ułatwia też życia hodowcom trzody A S F, który wraca. Są pierwsze ogniska w regionie. To jest tak, że po poprzedniej fali, po tym co hodowcy przeszli, wszyscy jesteśmy i jako hodowcy, i jako państwo, jako system lepiej przygotowani?
Na pewno świadomość bardzo mocno wzrosła, to jest raz. Dwa, wiele gospodarstw zrezygnowało z produkcji trzody chlewnej, o tym też musimy pamiętać. W dwa tysiące osiemnastym roku, jak zaczynał się A S F w naszym województwie, w moim powiecie było sto dwadzieścia trzy czy cztery gospodarstwa produkujące trzodę. Na dzień dzisiejszy zostało nas dziesięć do dwunastu. Są powiaty jak powiat bartoszycki, zostało jedno gospodarstwo, które utrzymuje trzodę chlewną. Więc też Skala gospodarstw powoduje to, że ty, ta choroba tak się mocno w gospodarstwach też nie rozprzestrzenia. Akurat tutaj w tym roku mamy chorobę w powiecie nowomiejskim, tam są ogniska i w powiecie iławskim jedno. No, tam akurat w tej części województwa ta produkcja trzody jest dosyć intensywna i w powiecie iławskim, nowomiejskim, działdowskim.
To takie nasze regionalne zagłębie hodowli trzody.
No tak, ale tam też w związku z tym, że ta choroba tam się pokazała bodajże dwa lata temu, pierwsze ogniska, to też dużo gospodarstw zrezygnowało z tej trzody, szczególnie tych mniejszych gospodarstw. A to jest też z tym związane, że trzeba spełnić wiele wymogów, jeśli chodzi o zabezpieczenia, utrzymywanie tych zabezpieczeń. I teraz, jeżeli mamy większą skalę produkcji, no to te koszty też się inaczej rozkładają. A przy małej skali produkcji to jest naprawdę...
Znaczy zakup środków dezynfekujących, zakup fizycznych barier dla małego rolnika jest problemem, tak? A większy sobie z nim poradzi, tak to rozumieć?
Znaczy dzisiaj nie ma jakiejś wielkiej opłacalności tej trzody chlewnej. Jeżeli mamy skalę, no to ten zysk jednostkowy jest niewielki, ale przy dużej ilości no coś tam zostaje. A jeżeli rolnik ma, jest na małej skali, no to ten zysk jednostkowy po prostu tak się rozkłada, że jemu no nie opłaca się chodzić przy tej trzodzie. Oczywiście wszystko jest dzisiaj dostępne, tylko to wszystko kosztuje. Musimy pamiętać, to jest choroba zwalczana z urzędu, więc tutaj współudział państwa w zabezpieczaniu powinien być. Choroba, my choroby w gospodarstwach nie mamy. Choroba jest w lesie. Generalnie na A S F chorują dziki i tylko przywleczenie tej choroby z zewnątrz powoduje to, że mamy straty w gospodarstwach. No, jest to choroba o tyle paskudna, że no praktycznie wszystka trzoda ginie, albo jeżeli jest zagrożenie, no to podejmowane są decyzje o wybiciu stada i przynosi ta choroba bardzo duże straty. No i niestety, no musimy zabezpieczać swoje gospodarstwa, pamiętać o tym. Zaczął się sezon prac polowych i przy tych pracach polowych no bardzo łatwo niejednokrotnie przewieźć tego wirusa do gospodarstwa.
Na kołach maszyny, na kołach ciągnika, na odzieży pracownika również.
Zgodnie, zgodnie z zaleceniami na przykład, żeby skutecznie tego wirusa zwalczyć, to środek dezynfekcyjny powinien być naniesiony na koła czyste i przebywać tam piętnaście minut. Jak to zrobić? No nie ma takiej możliwości. Przy pracownikach to też jest troszeczkę sprawa inna. My jako gospodarstwa trzodowe przechodzimy szereg kontroli prowadzonych przez powiatowych lekarzy weterynarii, jeśli chodzi o bioasekurację. Ja, żeby sprzedawać trzodę, to muszę mieć specjalne zezwolenie od powiatowego lekarza weterynarii na każdorazową sprzedaż, każdorazową wywózkę zwierząt z gospodarstwa. Żeby takie dostać taką zgodę, ja muszę przejść procedury Związane właśnie z bioasekuracją, z kontrolami. U mnie pracownik, żeby wejść na chlewnię, to ma specjalne pomieszczenie, w którym się przybierają tylko pracownicy obsługujący trzodę. Musi się przebrać w ubranie robocze, musi się zdezynfekować. Przed wejściem do chlewni.
Przepisy są, procedury są, ale mimo tego ten wirus jest groźny, jak pan powiedział. Kilka miesięcy temu masa, masowe protesty rolników. Unia ustępuje, wycofała się choćby z zakazu ugorowania. Jeśli chodzi o Zielony Ład, jest pan zadowolony z tych ustępstw i może pan powiedzieć, że przynajmniej wakacje protestów kolejnych i blokad dróg nie będzie?
No to takie nasze zadowolenie nie jest do końca z tego, co się stało, bo chociażby w poniedziałek przyjęto następne y, założenia w Zielonym Ładzie, przegłosowane zostały, które zakładają y, przywracanie naturalnych środowisk, zalewanie łąk, y, torfowisk, więc y, szacuje się, że w Polsce około czterysta tysięcy hektarów ma zostać zalanych. No, my się z pewnymi rzeczami nie godzimy. Te ustępstwa, które, do których doszło, dobrze, fajnie, że one są, no ale to jeszcze jest za mało. Zielony Ład to jest duży pakiet, rolnictwo to tam jest tylko małym wycinkiem, ale tam są założenia redukcji pestycydów, redukcji nawozów, antybiotyków. Jest szereg rzeczy, na które no, nie do końca chcemy się zgodzić. No, jak tak może być, że my mamy ograniczać środki do produkcji rolnej typu na przykład pestycydy, nawozy, a z drugiej strony i produkować żywność ekologiczną, gdzie my i tak tą żywność ekologiczną dzisiaj produkujemy. W Polsce zużycie mamy dwa i pół kilograma substancji chemicznej, a w innych krajach mają po pięć, sześć, siedem kilogramów.
Ale na koniec jeszcze, skoro trochę do polityki zmierzamy, Zielony Ład przyjęty w czasie, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, premier Mateusz Morawiecki podpisał ten dokument. Również komisarz Wojciechowski z PiSu był w to włączony. Rolnicy protestują, ale dalej głosują na PiS. sześćdziesiąt jeden procent w ostatnich wyborach spośród rolników zagłosowało na Prawo i Sprawiedliwość. Niekonsekwencja trochę?
Trochę może też niedoinformowanie rolników, bo rolnicy tak nie do końca wiedzą, co zawiera ten pakiet Zielonego Ładu. To takie hasło Zielony Ład, Zielony Ład. Wiele osób się temu sprzeciwia. Myślano początkowo, że to będzie sukces, no, a że to nie do końca wyszedł sukces, to Zielony Ład stał się sierotą. Z jednej strony głosowania przeciwko, z drugiej strony akceptacja tego. Czy to nie konsekwencja rolników?
Myślę, że pewne rzeczy tam są do poprawienia w tym Zielonym Ładzie, ale przede wszystkim no nie może tak być, że my jako Europa mamy około siedem procent powierzchni w skali świata, a chcemy wszystko wywracać do góry nogami. Z jednej strony nam się robi ograniczenia, a z drugiej strony sprowadza się towary spoza Unii Europejskiej, które nie są certyfikowane, które zawierają substancje chemiczne niedozwolone w Europie.
I które są uprawiane w zupełnie innych warunkach niż w Europie.
Właśnie.
Dziękuję bardzo. Członek zarządu Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej Jerzy Salitra był gościem porannych pytań. Dziękuję.
Dziękuję również.